Nareszcie oficjalna odpowiedź zarówno od centrali producenta, jak i polskiego serwisu Gigabyte'a odnośnie utraty gwarancji. Ale zanim Wam ją przedstawię, to temat dzisiejszego odcinka Niewygodnej Prawdy, a będzie to, jak nazwa wskazuje, laptop dla graczy, czyli Gigabyte G5 MF. Jak zwykle materiały na tym kanale są całkowicie niesponsorowane, więc będzie gorąco. Dowiemy się, jaka jest kultura pracy, wykonanie oraz co zostało spierdolone oraz pokażę Wam mały błąd w oprogramowaniu producenta, który sprawi, że możecie mieć super cichego laptopa niewielkim kosztem wydajności. Zacznijmy od jakości wykonania. Jeśli chodzi o kadłubek, to mamy tu plastik przeciętnej jakości. Dobry w stosunku do ceny, ale nie rewelacyjny. Na pewno jest to postęp względem poprzedniej generacji. Nie trzeszczy on w rękach i jest dobrze spasowany. Do zalet, jak i do wad konstrukcji należy klawiatura. Z jednej strony jest ona średniej jakości i niektóre przyciski są dość krzywe, ale ma zaletę, jaką jest możliwość jej demontażu w najprostszy możliwy sposób. Wystarczy wykręcić jedną śrubę i delikatnie podważyć. Żałuję, że inni producenci odeszli od stosowania tego typu rozwiązań. Dzięki temu, jeśli uda nam się zakupić ten model taniej u naszych zachodnich sąsiadów, za trochę ponad 200 zł możemy dokupić klawiaturę i samodzielnie ją wymienić, nie tracąc gwarancji. Dodatkowo tym razem pod klawiaturą mamy dostęp do wentylatorów, co umożliwia nam ich przeczyszczenie bez konieczności rozbierania spodu laptopa. Największą bolączką tanich laptopów jest ich matryca i identycznie jest w tym przypadku. Zarówno czas reakcji, jak i odwzorowanie kolorów odbiega znacznie od oczekiwań. Jedynie jasność jest trochę większa niż u konkurencji, to nawet tej droższej. I tak jest to przytyk do MSI. Rozumiem stosowanie tanich matryc, ale to, co pchacie do katany, cyborgów i innych GF-ów, zasługuje na szczególne potępienie. Tym, co ma duże znaczenie przy użytkowaniu tego laptopa, to kultura pracy i prezentuje się to następująco. Zacznijmy od głośności pracy w czasie zwykłego użytkowania i jest to około 38 dB, co sprawia, że słyszalny jest lekki szum. Niestety, jeśli jesteśmy w jakimkolwiek innym trybie niż cichy, to w chwili, gdy choć na chwilę obciążymy procesor, instalując grę, rozpakowując plik, dojdzie do nagłego skoku temperatury i wentylatory wejdą w tryb bez słuchawek nie podchodź. Jest to zapewne spowodowane faktem stosowania przez producenta, i tu pozwolę sobie zacytować jednego z widzów tego kanału, pasty na bazie zaprawy murarskiej. Wrócę do tej kwestii za chwilę, gdy będę Wam czytał maila, którego od nich dostałem. Czas na pozostałe tryby, a tak naprawdę jeden, bo nieważne, czy będzie to tryb rozrywka, czy wydajność, kultura pracy będzie taka sama. Po prostu w przypadku drugiego maksymalna głośność zostanie osiągnięta 2 lub 3 sekundy szybciej. Ten model osiąga trochę ponad 60 dB, co nie jest najgorszym wynikiem. Kolejny raz pozdrowienia dla MSI. Jak się macie, chłopaki?
Ale zanim zaczniemy bić brawo,
Whoa. Bravo. Wow.
trzeba też popatrzeć na to od strony mocy. I jest to sumarycznie zaledwie około 110 W. Jak wspomniałem wcześniej, mogło być gorzej, ale dobrze też nie jest. Procesor osiąga wtedy około 100 stopni i działa z taktowaniem na poziomie poniżej 3 GHz. I teraz dwie istotne kwestie. Nie pomaga tu podkładka chłodząca ani zdjęcie klawiatury. Ewidentnie problemem jest transfer cieplny z procesora do układu chłodzenia. A teraz obiecana luka w oprogramowaniu. Jeśli w trakcie obciążenia procesora zmienicie tryb na cichy, odczekacie chwilę, a potem włączycie tryb wydajność, to laptop będzie pracował z niewiele mniejszą wydajnością, ale generowany hałas spadnie do 38 dB. Niestety działa to jedynie przy obciążonym CPU, więc nie wykorzystacie tego w grach. Oczywiście lepszą kulturę pracy można uzyskać jeszcze na dwa sposoby, ale o tym po dokładnych testach wydajności. Wtedy pokażę Wam dokładnie co i jak i poprę to wynikami. Dobra, a teraz zapewne jesteście ciekawi, co odpowiedział mi producent i jego serwis. W mailu zapytałem o kwestię, która przewija się pod każdą wstawką z laptopami tej marki, a mianowicie utraty gwarancji w przypadku wymiany pasty na własną rękę. I chciałbym, aby była to już na zawsze zamknięta kwestia, albo przynajmniej do czasu, aż zmienią zdanie. Można wymieniać pastę i nie tracimy gwarancji. Oczywiście trzeba mieć na uwadze, że robimy to na własną odpowiedzialność i jeśli sami coś spartolimy, to nasza wina i się na nas wypną, ale sam fakt wymiany pasty nie powoduje utraty gwarancji. Jeśli jesteście zainteresowani wymianą pasty w laptopach tej marki, mogę to dla Was zrobić, mam już spore doświadczenie, piszcie na mojego maila. Odnośnie materiału zadawajcie pytania w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć i do zobaczenia!